Cześć, witajcie. Dzisiejszy temat: duża szlifierka kątowa od Dewalta. Jest to jeden z pierwszych modeli z tej serii, więc zapraszam do oglądania. Tak jak wspominałem, dzisiaj ciężki arsenał. Mamy tutaj szlifierkę kątową z serii 230. Jest to model Dewalta. Jest to jeden z pierwszych modeli wypuszczonych na rynku, jeżeli chodzi o takie gabaryty. Mamy tutaj 2000 W, a moc użyteczna to jest 1054 W. Jest to model D40, przepraszam, wróć. Jest to model D28490 i jest to model dość ciężki, ponieważ mamy tutaj ponad 5,5 kg wagi, ale naprawdę bardzo, bardzo silny sprzęt. Nie mamy tutaj wolnego startu. Przy włączniku automatycznie szarpie tą maszyną. To jest, można powiedzieć, jedna z tych wad, jeżeli chodzi o ten model. Ale całość jest ogólnie naprawdę użyteczna. Mamy tutaj oczywiście gwint M14, 230 V, 6,5 tysiąca obrotów na minutę. Mamy oczywiście tutaj blokadę trzpienia przy wymianie tarczy. Mamy tutaj fajne jeszcze, bo mamy tutaj okienka na szczotki, co jest naprawdę fajnym elementem. Dzięki temu nie musimy rozbierać całej maszyny. Mamy okienko z jednej, okienko z drugiej, czyli mamy szybką wymianę do szczotek. Mamy tutaj oczywiście rękojeść, którą możemy zamontować z dwóch stron, czy to z prawej, czy to z lewej, w zależności czy jesteśmy praworęczni, czy też leworęczni. Mamy tutaj około 1,80 m kabla, kabel elastyczny, no taki fajny, jest naprawdę spoko, nie ma tutaj sztywnego. Jeżeli chodzi o włącznik, mamy oczywiście tutaj jedną blokadę, bez wciśniętej blokady po prostu włącznik nam nie zadziała. Plus mamy opcję blokowania, żeby była ciągłość pracy, żebyśmy po prostu nie musieli za każdym razem tego włącznika trzymać.
Co tu długo się rozpowiadać? No chyba tyle, jeżeli chodzi o ten model. Porobię Wam zaraz jakieś tam krótkie przejścia, żebyście zobaczyli, jak to się prezentuje, jak to wygląda. Sprzęt sprawdza się w różnych materiałach, czy to beton, czy to metal, nie ma z tym problemu. Jest dość ciężka, ale dzięki temu to wchodzenie w materiał jest naprawdę spoko, ponieważ nie musimy tego cisnąć. To śmiało, powolutku samo się po prostu wdraża, więc naprawdę ok. Oczywiście trzeba tu troszeczkę umiejętności, no i troszeczkę siły, bo jednak utrzymać taką maszynę, no to niestety trzeba mieć po prostu coś tam w tych po prostu rękach. No i oczywiście BHP trzeba uważać, bo naprawdę jest to silny i bardzo mocno obrotowy sprzęt, więc przy ruszaniu jednak ta stabilizacja w rękach jest jak najbardziej potrzebna. Tyle w temacie. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym modelu. Ja dodam, że to jest model zakupiony w roku 2008, więc troszeczkę lat ma. Były już wymieniane szczotki, a poza tym wszystko póki co śmiga. Więc nie przedłużam. Komentujcie, lajkujcie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!